Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Tobociak i witam was na kanale Tobociak, gdzie kontynuujemy ogrywanie mapeczki randomowej X L. A w ostatnim odcinku skończyliśmy w tym miejscu, pokonaliśmy bota fioletowego i delikatnie i właściwie nawet wielkimi krokami zbliżamy się do zakończenia naszej randomowej mapeczki. I tak, w ostatnim scenariuszu, w ostatnim, w ostatnim odcinku bardzo chciałem tutaj naszą Waleską pozyskać jeszcze troszeczkę armii dla naszego ELLESHARa, z racji tego, że niestety Waleska sama w sobie niestety nie jest w stanie nauczyć się miejskiego portalu, więc ona będzie już tutaj bohaterką bardziej, powiedzmy tą, może nie poboczną, aczkolwiek na pewno będzie już miała troszeczkę mniej zadań niż ELLESHAR, gdyż ELLESHAR no, będzie po prostu latał dookoła świata, nazwijmy to w ten sposób, i będzie po prostu no, robił wszystko, wszystko z tych ważniejszych rzeczy. Ale tak, wydaje mi się, że Waleska śmiało w dalszym ciągu może rozgrywać te walki, które właśnie gwarantują nam w dalszym ciągu zdobywanie armii. I tak, wydaje mi się, że ona śmiało może wrócić do zameczku. Ona może tutaj tą armię zostawić. I tak, to co chcielibyśmy zrobić. Tak, ty na pewno, Lordzie Harcie, musisz się usunąć z drogi dla naszego ELLESHARa. Pan ELLESHAR musi do zamku wjechać, musi zdobyć miejski portal. I tak, pierwszą rzecz, którą chcemy zrobić, ile jeszcze on ma ruchu? trzysta siedemdziesiąt. Niestety nie starczy to na dwa, na podwójne D D. Niestety. Aczkolwiek tak, wydaje mi się, że śmiało możemy zabrać Feniksy i w tej turze jak najbardziej moglibyśmy, wydaje mi się, że to mięso możemy usunąć i wydaje mi się, że w tej turze moglibyśmy po prostu polecieć do naszego innego zamku Wrót Żywiołów, żeby dokupić sobie jeszcze ognistych ptaków. I pytanie, wydaje mi się, że nie będziemy mogli tak, niestety gra nam nie pozwoli na kolejne T P. I tak, pozostali bohaterowie. Z tego co pamiętam, to ta Kinkeria tutaj szukała. Nie ma tutaj nic ciekawego, więc ona może stąd wyjechać. I tak, to co chcielibyśmy zrobić. Ten Lord Hart może posprawdzać, co tutaj jest ciekawego. Tutaj mam jakieś łucznictwo. Tu jest obelisk, tu na pewno jest, nie jest zrobiona, nie jest zrobiony skarbiec krasnoludów. I tak, pod następną turę, wydaje mi się, że śmiało um, możemy tutaj Waleską podjechać pod budynki z armią i ogólnie pod tutaj te rzeczy, które można tutaj robić, gdyż tak, gdyż na pewno będzie to e, dobry sposób, żeby pozyskać więcej armii. Aczkolwiek tak, jedyny artefakt, tak na dobrą sprawę, w obecnym momencie którego nam brakuje, to jest na pewno Księga Magii Powietrza, żeby nasz ELLESHAR mógł korzystać z um, Dimension Dora, czyli po prostu zwrót wymiarów. Jak najbardziej jest to coś, czego nam brakuje, jak najbardziej to drastycznie zwiększa ilość jakby rzeczy, które możemy wykonywać w jednej turze. Tak, tutaj jest ten bohater niebieski, tu jest bohater brązowy, aczkolwiek obydwaj ci bohaterowie brązowi nie są właściwie warci większej uwagi na chwilę obecną. Na pewno będzie to za jakiś czas temat, który, którym trzeba będzie się zająć. Natomiast w obecnej chwili wydaje mi się, że jak najbardziej możemy przymknąć oko na to, że oni tam próbują jakieś sukcesje robić w pobliżu naszych zamków. I tak, mamy surowce na ulepszenie ognistych ptaków na Feniksy i zanim będziemy kontynuować podbijanie świata, wydaje mi się, że możemy śmiało jeszcze pojechać do White Moon. W zasadzie polecieć, bo to, to akurat jechanie nie będzie za bardzo. Tak, troszeczkę wymienić surowców. Może tyle, tyle powinno wystarczyć, chyba już byłoby wystarczające, ale domienimy, wymienimy sobie jeszcze trochę drewna. I teraz tak, z tą armią możemy śmiało kontynuować naszą wyprawę. I tak, który kierunek byłby teraz najbardziej sensowny? Wydaje mi się, że ELLESHAR może śmiało wrócić tutaj do Sollum, skąd będziemy mogli kontynuować zdobywanie troszeczkę armii. Więc tak, Sollum. ELLESHAR może tutaj zostać i tak, Sorsia. Czy ty będziesz miała jeszcze trochę ruchu? Będziesz jeszcze miała troszeczkę ruchu, fajnie. Z racji tego, Sorsia, możesz tutaj dowieść tą armię i tak. Inkeria, która jest tutaj w okolicy, może od ciebie tą armię odebrać razem z artefaktami. Wydaje mi się, że to nie jest najlepszy pomysł, pomimo tego, że ona będzie miała te zaklęcie, ale nie będzie miała many, żeby ona robiła jakiekolwiek walki na razie tutaj. Więc tak, Valeska. Wydaje mi się, że możemy zobaczyć, możemy sprawdzić, cóż to tutaj jest za zwój z zaklęciem. Jest to implozja, więc zaklęcie na pewno fajne. I pytanie, czy tutaj będą jeszcze jakieś ciekawe rzeczy. Wydaje mi się, że możemy śmiało tą walkę zrobić. I tak, jest już troszeczkę tutaj odblokowane, więc na pewno w następnej turze będziemy mogli kontynuować tutaj zwiedzanie tego terenu. Tak, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Lorda Harta, on za bardzo, on za bardzo nie ma tutaj też co zrobić. Na pewno Oktawia może sprawdzić, co jeszcze tutaj się znajduje. Um, aczkolwiek tak, gem możemy schować do zamku, e, gdyż ona e, i Orin nie będą już dłużej potrzebni, jeśli chodzi o ten, e, powiedzmy, szlak chaina e, armii. Natomiast tak, brakuje troszeczkę jeszcze surowców, e, przepraszam, e, złota, żeby dokupić kolejnego bohatera. I tak, wydaje mi się, że możemy śmiało kupić Melodię. E, ona tą armię od Kinkerii razem z artefaktami może odebrać. Zamieni się z Elesharem. E, I tak, i możemy śmiało kontynuować naszą eskapadę.
Tylko tak, co my byśmy chcieli zrobić? Ewentualnie tak. Wydaje mi się, że ELLESHAR może wrócić do Sleepy Creek i ze Sleepy Creek pojechać tutaj do Konserwatorium Gryfów z racji i z uwagi na to, że będą to dodatkowe anioły do naszej armii. I tak. Jest to walka bez strat. Ja nie chcę tutaj niepotrzebnie tracić, tracić wiwern, kiedy nie muszę ich tracić. I tak, jeśli chodzi o ustawienie armii, wydaje mi się, że najsensowniejszym ustawieniem armii będzie takowe ustawienie. Tak, jest to walka bez strat. I nasz ELLESHAR może śmiało wrócić jeszcze do Shade, z racji i z uwagi na to, że tą armię, która jest tu u Alagara, wydaje mi się, że możemy, możemy ją pousuwać, wyłączając kościane smoki. Natomiast tak, Alagar nie musi siedzieć w tym zamku. Z uwagi na to, że chcemy odciążyć naszego przyjaciela Eleshara. Tak, dwa i pół tysiąca golda potrzeba. Wydaje mi się, że śmiało możemy surowce wymienić na golda, żeby już w tej turze kupić smoki. Jak najbardziej powinno to wystarczyć. Czy nie wystarczy? Zabraknie odrobinę. Potrzeba dwie siarki, ale wystarczy jak najbardziej. Dobrze. Więc teraz tak, jeśli chodzi o Lorda Harta, wydaje mi się, że on również może tutaj podjechać. On już będzie sensowniejszym bohaterem do expienia niż ta Kinkeria. Natomiast on na razie może zebrać jeszcze tutaj to, co zostało po Walesce. Jeśli chodzi o zamki, nie musimy nic w zamkach dokupować. Zobaczmy, gdzie polecą boty i co boty będą robić. Boty nie robią nic ciekawego, tak jak zazwyczaj, e, tak jak zazwyczaj to wygląda z botami. Natomiast jeśli chodzi o nasze następne poczynania, tak jak mówiłem, trzeba znaleźć Księgę Magii Powietrza, e, która na pewno zdecydowanie zwiększy możliwości e, naszego Eleshara. Na chwilę obecną tak. Na chwilę obecną wydaje mi się, że najsensowniej byłoby się przele-, przeteleportować do Sleepy Creek i zrobić smoczą utopię, która się tutaj znajduje. Natomiast jest to bardzo, bardzo dużo ruchu, które, które, który musimy wykonać naszym Elesharem. I nie jest on w stanie dojechać niestety do, do utopii w tej turze. Aczkolwiek i tak wydaje mi się, że jest to najlepsza, najlepsze rozwiązanie w, na obecną chwilę.
Jak najbardziej znowu możemy rzucić przyspieszenie i po prostu naszych przeciwników wyłączyć z rozgrywki w pierwszej turze. Tak, to ostatnio też mówiłem, pathfinding jak najbardziej to jest coś, czego potrzebujemy. Na mapki randomowe, gdzie tutaj dosłownie wszystko się znajduje dookoła. Jest to skill jeden z lepszych skilli, może w ten sposób powiem. Na pewno się przyda, na pewno będzie użyteczny. I tak, wydaje mi się, że możemy jednego bohatera puścić tutaj na zwiat i właśnie, tutaj jest kolejne przejście. Troszeczkę niefortunnie wyszła sytuacja z tym, że jest to Sorsia. Niekoniecznie chciałbym, żeby Sorsia robiła zwiat z racji tego, że ona też jest tym bohaterem, który coś tam może jeszcze zaoferować ze swojego skill tree. Zdecydowanie wolałbym Melodię do tego, żeby sprawdzać, co tam się znajduje, gdyż wydaje mi się, że tam będzie kolejny bohater, bo tak, ile zostało jeszcze botów w tej grze? Zostały jeszcze boty cztery. Najsilniejszym jest bot brązowy, którego trzeba się jak najszybciej pozbyć. Z racji tego, że to jest jego jedyny zamek i oprócz tego zamku na dobrą sprawę, na dobrą sprawę on nic więcej już tak nie ma. Więc wydaje mi się, że tak, jak najbardziej możemy się go śmiało pozbyć. Tylko tak, to jest wyjście z podziemi tu, to jest wyjście z podziemi tu, to jest wejście tutaj. Dobrze, to, to nie będzie większy problem, żeby się go pozbyć. To będzie idealnie po robieniu przez nas utopii. Więc tak, wydaje mi się, że śmiało możemy po zrobieniu utopii tam pojechać i to wszystko po prostu tam zrobić. Tak, wydaje mi się, że nawet Lord Hart w obecnej chwili może zostać tutaj jako bohater taki powiedzmy zamkowy razem z Waleską. Jeśli chodzi o niebieskiego, niebieski ciężko powiedzieć, co niebieski robi. Natomiast tak, brązowy tutaj się już wraca. Wydaje mi się, że on czuje pismo nosem, ten bot to na pewno. Ale z tego co widziałem, to chyba bot zrobił utopię. Przynajmniej tak to wyglądało, gdyż wyjechał w bardzo dziwny sposób z tej utopii. O tutaj. I no niestety jest na to duża szansa i tak, tak to jest niestety, to jest niestety prawda. On tą utopię zrobił. I jest duża szansa na to, że dostał skrzydła anioła, bo tak jak mówię, tak wyglądało właśnie, tak wyglądał ten wyjazd z utopii. Natomiast tak, jeśli chodzi o tą walkę, to takie ustawienie armii będzie odpowiadające. Jest to dwójka, więc jak najbardziej jest to dobra wiadomość. Z racji na to, że potrzebujemy tych artefaktów. Tylko tak, jakby to najlepiej rozegrać?
Smoki czerwone niestety nie zadają tak dużo obrażeń, więc wydaje mi się, że najlepiej będzie rozegrać to tak, że anioł wleci w smoki złote razem z ptakami gromu. I tak, jeśli chodzi o smoki czerwone i zielone, to one w tej następnej turze będą dolatywać do naszych cyklopów. Więc tak, wydaje mi się, że śmiało możemy oddać nimi turkę. Czy jest jeszcze coś e, oprócz cyklopów do wskrzeszenia? Nie ma. E, I możemy tutaj zakończyć walka bez strat. Niestety, e, dostajemy statystyki. Oczywiście bardzo się z tego powodu cieszę. E, natomiast statystyki to też nie jest e, księga magii powietrza. E, więc oczywiście są, e, są pewne rzeczy na plus, jak najbardziej. E, natomiast mówię, w obecnej, w obecnej sytuacji cieszyłbym się bardziej z tej księgi magii powietrza, ale to nie jest problem. Na pewno ją zdobędziemy w swoim czasie, więc za bardzo się tym nie przejmuję. I jest tutaj zamek niebieskiego. Nie jest on zbytnio strzeżony i wydaje mi się, że nasza Valeska po wykupieniu armii może śmiało ten zamek atakować bez większych problemów. Nawet taką armią, powiedzmy, z drugiej ręki, z racji tego, że ona ma jakieś e, zaklęcia ofensywne, e, więc tak, wydaje mi się, że możemy śmiało to zrobić. Mm. I tak, Walesko, zapraszam cię do e, pana niebieskiego. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnego bohatera, który będzie miał jakąś większą armię, bo mogłoby to być problematyczne, bo tej Valeski też nie chciałbym tracić, tak to nie jest może jakiś świetny bohater, um, aczkolwiek no ona jakieś, y, jakieś tam pozytywne aspekty w sobie ma, tak, ona jest na pewno ma na pewno bardzo dobre skill tree, e, tego jej nie można zabrać, to skill tree jest naprawdę super, e, jak na rycerza. Mm, I tak, y, jeśli chodzi o pozostałych bohaterów, wydaje mi się, że możemy stworzyć e, kolejną armię, która mogłaby powoli jechać do naszej Valeski, tylko tak, którędy byłoby najsensowniej to zrobić? Z uwagi na to, że ten bot tutaj się kręci i on będzie próbował przejąć ten zamek, wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie, żeby wykupić sobie tutaj troszeczkę armii, która w chociaż ten mały sposób będzie gwarantowała, że ten bohater tego zamku nie zajmie za darmo. Na pewno Alagar może się do niego wrócić, bo ten bot się tutaj kręci, on na razie jeszcze nie robi nic ciekawego. Zobaczmy, jaka tu jest faktycznie armia. Ta melodia może jeszcze czarować, więc bardzo chętnie chciałbym się pozbyć tego, czego tylko możliwe, aczkolwiek patrząc na tą armię, niestety z przykrością też z przykrością stwierdzam, że rzuciłem zaklęcie w złego przeciwnika. E, um, natomiast tak, to co stwierdzam, to to, że chyba Valeska nie będzie z tą armią w stanie e, tego zamku zająć, bo pomijając, że ta armia nie jest jakaś świetna, to w dalszym ciągu ta armia jest dosyć mocna. I tak, to są skrzydła anioła, tak jak mi się wydawało, niestety. Bot dostał bardzo dobry artefakt. I tak, muszę się teraz zastanowić. Tutaj jeszcze mamy, tutaj mamy różowego, ale różowy z komunikatu by wynikało, że różowy jest już bez zamków, co jak najbardziej jest wiadomością dobrą i fajną. I tak, tak jak mówiłem, Valeska niestety musi się wracać do zamku. Szkoda by było tracić bohatera po prostu za darmo um, dla samej próby zdobywania tego zamku, tak? Może z dwutygodniowym wykupem ona da radę to zrobić, ale teraz na pewno na chwilę obecną nie będzie w stanie tego zrobić. Pozostali bohaterowie mogą tutaj troszeczkę jeszcze pozbierać zasoby, jakieś takie różne rzeczy, które zostały na ziemi, sobie leżą i czekają. Natomiast tak, to co chciałbym zrobić na pewno, to chciałbym, żeby ten ELLESHAR dostał w końcu jakiś artefakt, który by ułatwiał mu poruszanie się. Natomiast tak, dobrze, możemy w dalszym ciągu gonić i jechać na bota brązowego. To jest teraz główny cel tego ataku. Niestety ELLESHAR nie będzie w stanie wejść do zamku w tej turze, co nie jest jakimś dużym problemem. Natomiast, natomiast tak, czy wieża zabiła cyklopa? Tak, wieża niestety zabiła cyklopa. I wydaje mi się, że możemy zacząć tą walkę tak jak zaczynałem każdą do tej pory, czyli po prostu od rzucenia, przyspieszenia i od pozbycia się tych poszczególnych, poszczególnych jednostek przeciwnika. Wydaje mi się, że możemy, że możemy już odpuścić samo wskrzeszanie tego jednego cyklopa, z uwagi na to, że po prostu będzie to strata czasu, żeby wskrzeszać jedną jednostkę. Już mówi się trudno, tak? Natomiast tak, wydaje mi się, że to, co możemy zrobić w tej turze, to na pewno będzie bardzo rozsądne, żeby dobudować, żeby dobudować te, Magazyny zasobów, tak, Resource Silos. I tak, niestety nie, nie wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, żeby wymieniać te pozostałe zasoby na zasoby do budowy Gildii Magów. Musimy przeżyć jeszcze jedną turę bez niej. Wydaje mi się, że też możemy poszukać jak najbardziej w tej Gildii Magów tych wrót, wrót wymiarów. To nie jest głupi pomysł, to na pewno. Ale tak, jeśli chodzi o tą turkę, możemy ją odpuścić. Te zamki są już pobudowane. Niebieski też zaczyna być już tutaj troszeczkę bardziej aktywny też. Wydaje mi się, że będzie chciał w tym kierunku do nas jechać. Bardzo się cieszę, że mamy wizję na tego brązowego, że jesteśmy w stanie zobaczyć, że on faktycznie w dalszym ciągu w tych podziemiach tutaj jest i, i nigdzie, nigdzie nie ucieka. Natomiast tak, wydaje mi się, że ELLESHAR może śmiało po prostu przejść do przodu. Jest tutaj Księga Magii Powietrza, którą wydaje mi się, że nawet uda nam się zebrać, jeżeli dobrze liczę. Dużo tych gorgon, dużo. Ale to nie jest większy problem. Po prostu postrzelamy i je wystrzelamy. Wydaje mi się, że armię możemy śmiało przenieść na drugą stronę. Tymi cyklopiarzami też możemy strzelać. I tak, czempioni muszą jechać niestety dookoła, żeby się przedostać. Nie są niestety jednostką latającą, więc nie będą w stanie przejechać przez tutaj ten zaułek. Niestety tracimy balistę, aczkolwiek czy jest to jakaś duża strata? Wydaje mi się, że jak najbardziej nie. I teraz pytanie, czy chcemy te gorgony oślepiać? Nie, aczkolwiek wydaje mi się, że to nie będzie głupim pomysłem, żeby potraktować je implozją, żeby, żeby nie tracić więcej jednostek, tak. Wydaje mi się, że możemy nasze gorgony spróbować zbejtować na atak na czempiony. Niestety nie są, nie są one skore do tego, żeby dać się bejtować. Co prawda już czterdzieści dziewięć gorgon nie zabija. czterdzieści trzy, przepraszam, nie zabija Nie zabija na raz balisty. Potrzeba, potrzebowały, potrzebowały podwójnego uderzenia. Wydaje mi się, że możemy, możemy pominąć tą, tą dowodzenie. Tak, to co chciałbym zabrać, tego łańcucha piorunów już nie będę potrzebował z racji tego, że mamy Księgę Magii Powietrza. I tak, co możemy zrobić w tym ruchu? Wydaje mi się, że w dalszym ciągu nie potrzeba, nie, nie ma potrzeby wracania do zamku. Ten ELLESHAR w dalszym ciągu może jechać do przodu. Jak najbardziej. I tak, Oktawia może w dalszym ciągu jechać po te surowce. Natomiast tak, Sorsia wydaje mi się, że może śmiało podjechać do tego Towngate'a, żeby przeteleportować się do innego miasta. Tak, Lord Hart może jechać już, bo zaraz będzie następny tydzień, może jechać po prostu tam przez podziemia i przez ten teleport tutaj do tego Warehouse'a of Gold. Tak, tutaj tak jak mówiłem, nic ciekawego za bardzo nie ma. Tutaj w lochu możemy dokupić jeszcze troszeczkę jednostek strzelających, żeby bot na pewno nie zdecydował się na nic głupiego i nie, nie chciał, i żeby nie chciał próbować nawet atakować tego zamku. Bardzo chciałbym też to Treasury na nowy tydzień i żeby już jedno dobudować, to wydaje mi się, że mogę sobie pozwolić na sprzedanie troszeczkę tych zasobów. Tak, tą waleskę chciałbym na pewno mieć odciążoną, żeby ona mogła wykonywać ruch w razie czego. Jeśli chodzi o pozostałe zamki, nie ma tutaj już nic więcej do takiego ważnego do dobudowania. Tak jak mówiłem, ten bot będzie tutaj próbował jechać. Nie jestem do końca pewien, co on tak naprawdę chce tutaj osiągnąć. Aczkolwiek tak, po zajęciu zamku brązowego Eleszarem jak najbardziej tepniemy się z powrotem z powrotem do... Są to tylko gogi, wydaje mi się, że nie chcemy ich przyjmować do naszej armii. Chyba jeszcze jedno T P mamy, tak, jak najbardziej. I możemy, niestety do zamku nie dojedziemy, aczkolwiek tak, na pewno będzie to rozsądne, żeby zabić tego szczura, tak po prostu, żeby się go pozbyć na następną turę. Tak, Waleska tutaj czeka, tak, Sorsia może się przeteleportować do jednej, do jednego z, do jednego z rampartów. Tak, możemy dobudować jeszcze jedno treasury, z racji tego, że będziemy mieli jeszcze bardziej zwiększony przychód pieniędzy na następną, na następną turę. Tak, Oktawia też może się tepnąć do następnego, do następnego rampartu. I tak, ja oddaję turkę i co? Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. W prawym górnym rogu będziecie mieli playlistę, jeżeli ktoś by pominął te odcinki wcześniejsze z naszego ogrywania mapki randomowej zameczkiem. I co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Tu był Tobociak, wy byliście wy, a to nasza seryjka ogrywania zameczkiem mapeczki randomowej. Trzymajcie się ciepło. Cześć!